To tego typu, za chwilę, tego typu pytania się oczywiście pojawiają. Słucham? C, tak? Owszem, taka jest możliwość. Możemy oddać komuś ostatnią koszulę. Wszystko, prawda? Jesteśmy tak hojni. Ostatnią koszulę. Dobrze, idziemy dalej. Jak jest, i to będzie dla ciebie, czy podajemy coś w wątpliwość, czy poddajemy, czy poddajemy pod wątpliwość. Orzech. Jaki orzech? Twardy, oczywiście, że tak. Twardy orzech do zgryzienia. Bo orzech jest twardy, a nie ciężki, prawda? Dlatego trudno go, zwłaszcza, prawda, w, w skorupce. A wiesz, co znaczy, że to jest, to jest twardy, wiesz, to jest twardy orzech do zgryzienia, ktoś ci mówi. Co to oznacza? Trudność, oczywiście, trudny problem. Niełatwo sobie z tym poradzić. Bardzo dobrze. Którą nazwałam płeć we frazeologii, chciałam wam pokazać, że w tych dawnych, starych związkach frazeologicznych, ale także w tych nowszych, kobieta jest traktowana troszkę po macoszemu. Albo nawet czasem bywa, że gorzej od mężczyzny. To widać zwłaszcza ten obraz stereotypowy, bo frazeologizmy to oczywiście pewien rodzaj stereotypów. Także wpływają na nasze wyobrażenia, zwłaszcza te tradycyjne, przeciwko którym słusznie kobiety się buntują. I na jednym przykładzie chcę wam tylko pokazać tę różnicę, bardzo wyrazistą. I tylko tutaj. Ale jeżeli mówimy o kobiecie z przeszłości, wiesz, nie żeń się z nią, to jest kobieta z przeszłości. No co to oznacza? No i tutaj macie ileś tam przykładów tego rodzaju. Nie ma ryby bez ości, nie ma baby bez złości. A więc przysłowie, które jest charakterystyczne oczywiście z rymem. A to znacie baba z wozu? Koniom lżej, baba z wozu, koniom lżej, nie przejmuj się. Prawda? Nie będzie ta, to będzie inna. A więc to jest taki rodzaj pocieszenia. No jak odchodzi, to wiadomo, nie ma problemu. Baba z wozu, koniom lżej. Baba swoje, a dziad swoje. Gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. No tu już, prawda, doceniamy, no ale to raczej taki jest, prawda, docenianie jej umiejętności radzenia sobie. Nie. Oddał przysługę, albo wyświadczył zwłaszcza, ale nie ostatnią. Jeżeli ostatnią, to Posługa. To posługa. Oddać ostatnią posługę. Co to znaczy oddać ostatnią posługę? Uczestniczyć w pogrzebie. Pożegnać kogoś. To jest ta ostatnia posługa. Już więcej nic nie mogę dla niego zrobić. Zresztą, moi drodzy, to jest tak w polszczyźnie, w innych językach też, że mamy do czynienia z tabu w każdej kulturze. Nie ma kultury bez tabu. I po to, żeby nie mówić o czymś wprost, używamy właśnie. Czy znasz takie powiedzenie, że jestem ci potrzebna jak umarłemu co? <laughs> To nowy związek z polszczyzną też może być. Jak umarłemu kadzidło. Jak umarłemu kadzidło. No, więc nie mamy, prawda, jest zupełnie niepotrzebne. Jak umarłemu się. A więc zmodyfikowałam to w taki sposób. Bardzo Wam dziękuję. Mam nadzieję, że macie dla mnie wyrozumiałość, że jestem taką fanką frazeologii. Dziękuję Wam bardzo.
Mamy takie, takie małe pamiątki, e, ale, ale, ale tutaj coś, co będzie tutaj przypomniała, taki mały album, niech będzie taki, niech będzie z panią zawsze.
Dziękuję bardzo. Piękny, piękny, dziękuję, dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy serdecznie, niech prowadzi przez życie i, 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 i trzyma po baczności.
Piękny jest.
I mamy jeszcze tutaj właśnie takie małe drobiazgi, e, Oluni gazetka z, z siedemdziesięciolecia.
Dziękuję bardzo. Dobrze, o, bo tej nie znam, tak? Tej nie znam.
Tak, no właśnie, tutaj i taki album, także dziękujemy bardzo.
Dobrze, dobrze, bardzo, bardzo dziękuję. To jest dla mnie doświadczenie, ja powinnam częściej rzeczywiście, żeby wiedzieć, jak czasem z wysokiego C muszę zejść nieco.